Dzień dobry, Anna Ekiert, czas na nowy odcinek programu informacyjnego Świdnik TV. W dzisiejszym wydaniu opowiemy m.in. o uchwale krajobrazowej, remoncie planowanym na skwerze przy fontannie, projekcie Razem Bezpieczniej oraz niedzielnych familijkach. Rusza kolejny etap konsultacji uchwały krajobrazowej, ustalający zasady umieszczania reklam w przestrzeni publicznej. Od 10 do 31 października mieszkańcy będą mogli zapoznać się z projektem i zaproponować swoje zmiany.
Wchodzimy w ostatni etap konsultacji społecznych dotyczących uchwały krajobrazowej. Od poniedziałku, czyli 10 października, mieszkańcy będą mogli zapoznać się z projektem uchwały i oczywiście przedstawić swoje uwagi w ramach wyłożenia do publicznego wglądu. Bardzo zależy nam, żeby uchwała była konsultowana jak najszerzej, zwłaszcza z przedsiębiorcami, którzy będą mieli 3 lata na wprowadzenie zmian w obszarze materiałów reklamowych znajdujących się w przestrzeni miasta. Uchwała zacznie obowiązywać już w grudniu tego roku, a jej kształt w trakcie konsultacji może ulec jeszcze drobnym modyfikacjom.
Już dziś zapraszamy również na spotkanie konsultacyjne, które odbędzie się 27 października 2022 roku o godzinie 16:30 w sali plenarnej Urzędu Miasta Świdnik. Będzie wygodniej, a przede wszystkim estetyczniej. Ławki i murek okalający skwer z fontanną czeka remont.
Jeśli chodzi o remont skweru przy fontannie, no już tak naprawdę było to bardzo potrzebne. Ząb czasu, można powiedzieć, nadgryzł już ten teren. No pracę już rozpoczęliśmy, już właściwie w połowie ławki są wymienione. No tu też był pewien zamysł, żeby nie likwidować wszystkich, żeby mieszkańcy, seniorzy mogli z tego miejsca korzystać. No jesteśmy w połowie, myślę, że na początku przyszłego tygodnia prace zostaną ukończone, no i ten jakby element architektury naszego miasta będzie już wyglądał zupełnie inaczej. Wyglądać będzie podobnie, może kolorystyka się zmieni, będzie to bardziej pasowało do pozostałej części, więc faktycznie to będzie takie odnowienie tego, co zostało zniszczone.
Zakończyło się głosowanie na projekty w tegorocznym budżecie obywatelskim.
To już ósma edycja budżetu obywatelskiego. Tym razem świdniczanie zaproponowali 49 inicjatyw, z czego 35 zostało zakwalifikowanych do głosowania. Obecnie trwa liczenie głosów. Wyniki poznamy do 13 października. Projekty, które uzyskały największe wsparcie, zostaną zrealizowane w przyszłym roku.
Miasto otrzymało 100 tysięcy złotych dofinansowania z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji na projekt Miasto z wizją – modernizacja i rozbudowa systemu monitoringu miejskiego w Świdniku, który realizuje wspólnie ze Strażą Miejską.
Działania zaplanowane są tutaj w ramach bezpieczeństwa na terenie miasta, pogadanki w przedszkolach, obejmujących w szkołach podstawowych edukacja na kartę rowerową, pogadanki z młodzieżą na temat bezpieczeństwa w cyberświecie oraz z seniorami na temat również bezpieczeństwa i dotykanych ich tutaj problemów związanych z wyłudzeniami pieniędzy. W ramach jeszcze tutaj projektu, który będzie dofinansowany, będzie rozbudowa naszego monitoringu miasta Świdnik, obejmująca 4 dodatkowe punkty kamerowe.
Helikopter Brass Orkiestra ma już 70 lat. W minioną niedzielę zespół zagrał dla świdniczan i zaproszonych gości jubileuszowy koncert.
Helikopters Brass Orkiestra to najstarszy zespół artystyczny miasta. Jego początki sięgają 1952 roku, kiedy przy PZL Świdnik utworzono zakładową orkiestrę dętą. Początkowo nosił nazwę Orkiestra Dęta WSK Świdnik. Od 1992 roku muzycy występują jako Helikopters Brass Orchestra, prowadzoną przez Towarzystwo Przyjaciół Świdnickiej Orkiestry Dętej pod skrzydłami Miejskiego Ośrodka Kultury.
Filmowe seanse dla rodziców z malutkimi dziećmi i zajęcia muzyczne, podczas których to ich najmłodsi wyznaczają rytm. Miejski Ośrodek Kultury zaprasza na cykl wydarzeń Niedzielne Familijki.
Niedzielne Familijki to nasza nowa propozycja kierowana do rodziców i ich najmłodszych dzieci. W jej ramach zapraszamy na kino z maluchem oraz koncerty gordonowskie z Edu Music. Podczas wydarzeń rodzice będą mogli w kreatywny sposób spędzić czas w towarzystwie swoich dzieci, a przy okazji odpocząć od domowych obowiązków, choć na chwilę relaksując się przy filmie lub muzyce. Szczegóły dostępne są na naszej stronie internetowej. Serdecznie zapraszamy.
W ubiegłą niedzielę żółto-niebiescy pokonali na wyjeździe lidera tabeli Cracovię 2 3-2, a już w sobotę o godzinie 15 na własnym boisku podejmą KS Wiązownica.
Staramy się w każdym meczu z każdym przeciwnikiem wychodzić w optymalnej dyspozycji, optymalnie przygotowanym pod każdym względem, ale to jest sport i też różnie to bywa i tak jak te mecze pokazują, gdzie gramy teoretycznie ze słabszymi zespołami i są to mecze wyrównane, a z tymi lepszymi potrafimy wygrać. Dzieje się też tak dlatego, że te drużyny, które są teoretycznie mocniejsze, grają otwartą piłkę i nam się dużo łatwiej gra, bo w tych fazach takich przejściowych z obrony do ataku jesteśmy mocni i to wykorzystujemy z tymi zespołami. Na dzień dzisiejszy Nie mam do dyspozycji Dawida Wójcika, który ma złamaną rękę. Wypadł nam ostatnio na treningu Adrian Popiołek i Wojtek Białek też jeszcze zdrowotnie na dzień dzisiejszy nie jest do meczu. Zobaczymy, co przyniosą na najbliższe dni.
Za fanami siatkarskiej Avii spotkanie pełne emocji. W środę drużyna MKS-u podjęła SMS PZPS Spała.
Zacznę od tego, że przede wszystkim cieszą 3 punkty. Z takim zespołem nie gra się łatwo. Było to widać na początku. Przede wszystkim nie wolno robić tylu błędów, co my zrobiliśmy w pierwszym secie i głównie tym przegraliśmy, bo gdy dochodziliśmy przeciwnika, znowu oddawaliśmy swoimi prostymi błędami, a z taką drużyną, jak mówię, nie wolno tak grać. Po prostu trzeba zagrać cierpliwie, bez błędów.
I oni stawiają wszystko na jedną kartę tak naprawdę w zagrywce. Doskonale sobie trenerzy zdają sprawę, że ci chłopacy, jeżeli nie odrzucą przeciwnika od siatki, to niewiele pograją, jeszcze nie potrafią czytać gry, to są zbyt młodzi zawodnicy, to jest w większości 2005 rocznik, czyli 17-latkowie. Oni ten rocznik będzie docelowy w przyszłym roku, tym wiodącym rocznikiem, który będzie grał i myślę, że będzie całkiem fajnie wtedy wyglądał. Teraz jeszcze fizycznie troszeczkę odbiegają. No z naszej strony <laughs> dużo nerwowości, a spowodował tą nerwowość ten początek, gdzie zaczynamy mecz 7-2, a przed tym się gdzieś tam uczulałem chłopaków na to, żeby im nie pozwolić odjechać, bo jak oni odjadą, to później no, takie rzeczy się dzieją.
I to już wszystko w tym programie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka.